Dzień dobry. <clears throat> Mam na imię Kamil Kęska. Jestem uczniem klasy czwartej Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II Sadek-Kostrza w Sadku. Chciałbym teraz zaprezentować wiersz Adama Mickiewicza pod tytułem Przyjaciele. Nie masz teraz prawdziwej przyjaźni na świecie. Ostatni znam jej przykład w oszmiańskim powiecie. Tam żył Mieszek, kum Leszka i kum Mieszka Leszek. Z tych, co to gdzie ty, tam ja, co moje, to twoje. Mówiono o nich, że gdy znaleźli orzeszek, ziarnko dzielili na dwoje. Słowem tacy przyjaciele, jakich i w ten czas liczono niewiele. Rzekłbyś, dwój duch w jednym ciele. O tej swojej przyjaźni raz w cień dobrowy, kiedy gadali, łącząc swoje czułe mowy do kukań zozul i krakań gawronich, ali ryknęło raptem coś koło nich. Leszek na dąb, nuż po pniu skakać jak dzięciołek. Mieszek tej sztuki nie umie, tylko wyciąga z dołu ręce. Kumie! Kum już wlazł na wierzchołek. Ledwie Mieszkowi był czas zmrużyć oczy, zbladnąć, paść na twarz, a już niedźwiedź kroczy. Trafia na ciało, maca, jak trup leży, wącha, a z tego zapachu, który mógł być skutkiem strachu, wnosi, że to nieboszczyk i że już nie świeży. Więc, mruknąwszy ze wzgardą, odwraca się w knieję, bo niedźwiedź Litwin miąs nieświeży gnieje. Dopieroż Mieszek odżył. Było z tobą krucho, woła kum. Szczęście, Mieszku, że cię nie zadrapał. Ale co on tak tam długo nad tobą sapał, jak gdyby miał coś powiadać na ucho? Powiedział mi, rzekł Mieszek, przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznajemy w biedzie.